Z czym kojarzy się Samsung? Ze smartfonami, telewizorami, ze sprzętem audio, pralkami, może z lodówkami. Generalnie nowoczesne, ale typowo użytkowe urządzenia z segmentu RTV AGD. Tymczasem okazuje się, że ta firma to niemalże Arasaka z Cyberpunka 2077. I w dzisiejszym materiale przedstawię wam 10 najdziwniejszych, najbardziej zaskakujących rzeczy wyprodukowanych przez Samsung. MSC Gulsun, czyli jeden z największych kontenerowców na świecie. Został zwodowany w 2019 roku w południowo-koreańskiej stoczni Samsung Heavy Industries. Jego wymiary to 400 metrów długości i 61,5 szerokości. Żeby lepiej uzmysłowić wam pojemność tego statku, dodam, że jednorazowo może on pomieścić prawie 8,5 miliona mikrofalówek, 223 miliony bananów albo ponad 47,5 tysiąca samochodów osobowych. W sierpniu 2019 roku, niespełna 2 miesiące po zwodowaniu, kontenerowiec zawitał do portu w Gdańsku. W 2014 roku w Rijadzie, czyli stolicy Arabii Saudyjskiej, ruszyła budowa metra. I tak, oczywiście za realizację tego przedsięwzięcia w dużej mierze odpowiadał Samsung. W tym przypadku Samsung Construction and Trade, czyli najstarsza część całej korporacji, powstała jeszcze w roku 1938. Metro w Rijadzie składa się z 6 linii i liczy sobie 176 km długości, a Samsung wybudował linie numer 4, 5 i 6. Ten sam oddział firmy odpowiada także za budowę Burdż Chalifa, czyli aktualnie najwyższego wieżowca na świecie. Jego wysokość wynosi dokładnie 827,9 metra, a oficjalne otwarcie nastąpiło 4 stycznia 2010 roku. Budynek ma 163 piętra użytkowe i kosztował 1,5 miliarda dolarów. Co ciekawe, nie jest to pierwsze tego typu przedsięwzięcie Samsunga, ponieważ wcześniej firma była wykonawcą innych wysokościowców, między innymi Petronas Twin Towers w Malezji oraz Taipei 101 na Tajwanie. W maju tego roku w ramach współpracy w zakresie szczepień między Stanami Zjednoczonymi a Koreą Południową firma Moderna podpisała umowę z Samsung Biologics. Porozumienie przewiduje produkcję, pakowanie oraz dystrybucję szczepionki przeciw COVID-19. Póki co firma zajmuje się wyłącznie umieszczaniem preparatu we fiolkach lub strzykawkach oraz pakowaniem do wysyłki, jednak przygotowuje się już do samodzielnej produkcji. Ma być do tego zdolna już w pierwszej połowie przyszłego roku.
Na początku wspominałem, że Samsung to niemalże Arasaka, więc nie mogło zabraknąć produktu związanego z militariami. Spółka Samsung Techwin zaprojektowała i wyprodukowała automatyczne działko strażnicze Samsung SGR A1. Jest ono wykorzystywane przez Koreę Południową do obrony granicy z Koreą Północną. Działko jest zdolne do samodzielnego namierzania i ostrzeliwania celów. Ale działko SGR-A1 wcale nie jest pierwszym kontaktem firmy z militariami. Jeszcze w latach 90. Samsung Aerospace produkowało na licencji Lockheed Martin myśliwce F-16, które zasiliły później koreańskie siły powietrzne. Otrzymały one oznaczenie KF-16, a pierwsze samoloty zostały dostarczone armii w grudniu 1994 roku. Odrzutowce, automatyczne działka, gigantyczne tankowce – to wszystko naprawdę robi wrażenie i brzmi imponująco, ale Samsung zajmuje się także mniej spektakularnymi projektami. Na przykład kilka lat temu wyprodukował elektroniczny, inteligentny bidet. Montuje się go bezpośrednio na muszli klozetowej, a regulować można między innymi pozycję dyszy, temperaturę deski oraz temperaturę i ciśnienie wody. No i bidet automatycznie wykrywa, nie wiem jak to określić, użytkownika. W polskich sklepach tego nie znalazłem, ale przez internet można sobie zamówić. Wspomniany wcześniej oddział firmy o nazwie Samsung Construction and Trade posiada także 5 prestiżowych pól golfowych. Wszystkie zlokalizowane są w Korei Południowej, a najstarszy z nich, czyli Anyang Country Club, zostało otwarte jeszcze w roku 1968, czyli 53 lata temu. W 1976 roku w Korei Południowej otwarto gigantyczny park rozrywki o nazwie Everland. W kolejnych latach rozbudowywano go o kolejne atrakcje, takie jak pole golfowe, zoo, aquapark, muzea czy hotele. Ostatecznie ośrodek przemienił się w Everland Resort, a jego właścicielem jest, jak nie trudno się domyślić, Samsung. A mianowicie dobrze wam już znane Samsung Construction and Trade. Park odwiedza rocznie blisko 6 milionów gości. W 1994 roku władze Samsunga podjęły decyzję o wkroczeniu na rynek motoryzacyjny. W segmencie samochodów dostawczych zadanie to przypadło filii Samsung Heavy Industries, ale już 2 lata później utworzono dedykowany oddział, który otrzymał nazwę Samsung Commercial Vehicles. W 1994 roku powstał także oddział Samsung Motors odpowiedzialny za samochody osobowe, który 3 lata później nawiązał strategiczne partnerstwo z Nissanem. W jego ramach w styczniu 1998 roku rozpoczęła się produkcja pierwszego seryjnego samochodu marki Samsung. Był nim sedan SQ5, będący tak naprawdę lokalną odmianą Nissana Cefiro.
W kolejnych latach koncern Renault przejął ponad 70% akcji Samsung Motors, zmieniając tym samym nazwę przedsiębiorstwa na Renault Samsung Motors. Od 2009 roku wszystkie kolejne modele tej marki były bliźniaczymi konstrukcjami Renault. I tak na przykład Samsung QM3 to tak naprawdę lokalna wersja Renault Captur. Koreę Południową nazywa się czasami Republiką Samsunga i jak widać, określenie to nie wzięło się znikąd. Na dzisiaj to wszystko, do usłyszenia.